Monika Gadzińska, witam Państwa i zapraszam na rozmowę dnia. Mało mięsa, więcej warzyw i owoców, a na pierwszym miejscu aktywność fizyczna. Tak w skrócie wygląda nowa piramida zdrowego żywienia. O tym, co warto jeść, a czego należy w diecie unikać, porozmawiam z dietetyczką, panną Zuzanną Połczyńską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Instytut Żywności i Żywienia zaktualizował piramidę zdrowego żywnie, żywienia. Teraz piramida nazywa się zdrowego żywienia i aktywności fizycznej. Do kiego, do kogo ona jest skierowana?
E, tak naprawdę ta piramida zdrowego żywienia i aktywności fizycznej skierowana jest tylko i wyłącznie do osób zdrowych, e, czyli takich, które faktycznie nie borykają się z żadnymi chorobami, żadnymi alergiami. E, w tych wypadkach musimy podejść indywidualnie i wykluczyć niektóre grupy produktów, więc ta piramida będzie troszeczkę inaczej wyglądać.
Poprzednia piramida pochodziła z dwa tysiące dziewiątego roku i wtedy nie było mowy o aktywności fizycznej. Teraz ta aktywność pojawiła się i to na pierwszym miejscu. I o jakiej aktywności tutaj mówimy? Czy to jest codzienne chodzenie na siłownię, jazda na rowerze, czy też takie podstawowe czynności jak spacer czy wchodzenie po schodach?
Tak naprawdę Instytut Żywności i Żywienia stricte nie podaje tego rodzaju aktywności fizycznej. Aczkolwiek tak naprawdę zalecane jest, aby wybierać aktywność fizyczną, która, którą lubimy, która nam sprawia przyjemność, którą faktycznie wykonując codziennie czy co drugi dzień, będziemy taką aktywność fizyczną faktycznie wykonywać z chęcią. Jeżeli będziemy wracać po pracy, po ośmiu godzinach siedzenia w biurze, chętnie wyjdziemy na przykład na spacer czy na rower. Dla niektórych będzie to oczywiście aktywność na siłowni, tak? Czy tam na przykład na basenie. Więc tak naprawdę wybieramy taki sport, taką aktywność, którą lubimy. I dzięki temu takie nawyki zdrowe będziemy budować chętnie.
A ile minut dziennie powinniśmy tak ćwiczyć?
Będzie to około trzydzieści do czterdziestu pięciu minut. Oczywiście im dłużej, tym lepiej. Jeżeli uda się dwa razy dziennie, czyli na przykład pół godziny rano, a pół godziny gdzieś tam po pracy, wieczorem, będzie to idealny taki zestaw dla osoby, której, która chce utrzymać taki zdrowy tryb życia.
W piramidzie zdrowego żywienia zmieniło się też to, że warzywa i owoce są teraz na pierwszym miejscu wśród produktów spożywczych. Skąd ta zmiana wynika?
Zmiana ta wynika oczywiście z badań rozlicznych na temat żywienia, na temat jak grupy ludności żywią się na całym świecie.
I faktycznie te badania pokazują, że, że warzywa i owoce powinny stanowić właśnie nasze, naszą podstawę diety. Nie węglowodany, szczególnie te skrobiowe, a warzywa i owoce, które dostarczają naszemu organizmowi wszystkich witamin, mikroelementów, a nie wnoszą takiej wysokiej kaloryczności, jak te wszystkie dodatki skrobiowe. Badania pokazują, że te cztery pięć porcji warzyw i owoców mają korzystny wpływ w prewencji chorób dietozależnych, cywilizacyjnych, takich jak cukrzyca, miażdżyca, choroba niedokrwienna serca czy otyłość. Trzeba tu tylko pamiętać, że skupiamy się głównie na warzywach i to surowych, a nie owocach. Często jest to mylone. W mediach jest promowany taki schemat cztery do pięciu porcji owoców i warzyw codziennie, a nie był podawany jakby taka, nie była podawana taka specyfikacja, że faktycznie tej porcji owoców powinno być, powinna być jedna, jedna porcja owoców dziennie, czyli jest to około stu gram, stu pięćdziesięciu gram dziennie, co daje nam jedno, dwa jabłka na przykład, trzy, trzy kiwi, czy po prostu kiść, małą garść takiego winogrona. Więc to warto pamiętać. I wspominając już o owocach, chciałam tylko powiedzieć, że ważna też jest godzina spożywania tych owoców, czyli godziny poranne do popołudniowych jak najbardziej, a wieczorne, wieczorne godziny powinniśmy już sobie przeznaczyć na spożywanie warzyw i innych produktów spożywczych. Owoce zawierają cukier, fruktozę, która niestety nie jest już metabolizowana w naszym organizmie wieczorem, przez to będzie odkładana w organizmie w postaci tkanki tłuszczowej, której oczywiście nie chcemy.
Na piątym miejscu w piramidzie zdrowego żywienia znalazło się mięso. Które mięso jest najlep- najlepsze dla naszego organizmu?
Mhm. Mhm. E, najchętniej polecam pacjentom indyka, drób z ekologicznych źródeł, jeżeli mamy taką możliwość oczywiście, oraz ryby i chude, i tłuste, oczywiście naprzemiennie, w zależności od tego, do czego mamy akurat dostęp, na co mamy ochotę. Warto też pamiętać o jajkach. Jajka kiedyś były źle osławione, czyli owiane złą sławą przez cholesterol, cholesterol, który zawierają. Aktualne badania pokazują, że ten cholesterol z jajek nie jest wchłaniany w jelitach, przez co nie podnosi nam cholesterolu we krwi. Więc jak najbardziej jajka możemy spożywać tak naprawdę codziennie, naprzemiennie oczywiście z mięsem i z roślinami strączkowymi.
A co ze słodyczami, które tak wszyscy lubimy? Czy skoro nie ma ich w piramidzie zdrowego żywienia, to znaczy, że w ogóle nie mamy ich jeść?
E, <laughs> oczywiście, znaczy uważam, że taki zabieg usuwania tych słodyczy z piramidy to jest bardzo, bardzo fajne podejście Instytutu Żywności i Żywienia, bo jednak gdzieś faktycznie jakby się pojawiły, no to byśmy mieli takie większe przyzwolenie na spożywanie słodyczy.
Ja zawsze powtarzam, że jakby wszystko jest dla ludzi, czyli i słodycze, i jakieś mm, inne przekąski, czy też czasem alkohol, jak najbardziej, ale w niewielkich ilościach i, i to okazjonalnie. Czyli na przykład y, coś słodkiego możemy zjeść raz, dwa razy w tygodniu, a najlepiej, żeby to była po prostu nieprzetworzona, nieprzetworzona słodycz, czyli na przykład przygotowana u nas w domu, jakiś wypiek, czy też po prostu suszone owoce. Dzięki temu unikniemy oczywiście tych nadmiernych kilogramów, których, z którymi gdzieś tam ciągle walczymy najczęściej w naszym społeczeństwie.
Czyli ważna jest ta ilość jedzonych potraw i składników. A proszę powiedzieć, jakie są jeszcze podstawowe zasady zdrowego odżywiania?
Najważniejszą taką podstawą tego zdrowego odżywiania będzie liczba posiłków oraz przerwy między tymi posiłkami. Czyli pamiętamy, dla, dla każdego indywidualnie wybieramy ilość posiłków, bo oczywiście jedna osoba wstaje już o piątej rano i jest aktywna do dwunastej, a inna od godziny dziesiątej dopiero zaczyna dzień i też ma troszeczkę skrócone ten, tą dobę. Więc od czterech do sześciu posiłków jak najbardziej możemy spożywać. I, i tą, trzeba zachować tą stałą jakby przerwę między posiłkami trzy do czterech godzin. Najlepiej by było. Oczywiście warto sobie ustalić takie stałe godziny w, w śniadania, obiadu, kolacji i, i tych przekąsek między posiłkami stałych.
Ale wiadomo, że ciężko jest tak ustalić sobie stałe godziny, tym bardziej, że plan dnia wygląda często bardzo różnie.
Tak, tak. Dlatego możemy zachować takie ramy godzinowe, czyli na przykład drugie śniadanie, mamy spotkanie, pół godziny wcześniej możemy spokojnie zjeść lub pół godziny później naszej stałej godziny, ale warto się tak mniej więcej wokół tej naszej stałej godziny trzymać, żeby zachować i cukier na dobrym poziomie, żeby później nie było tego napadu wilczego głodu, gdzie później wracamy na przykład do domu po pięcio-sześciogodzinnej głodówce w pracy i niestety rzucamy się już na duże objętościowo ilości tego jedzenia, więc to jest niekorzystne.
A najpóźniej, najpóźniej posiłek powinniśmy spożyć o której godzinie?
Kiedyś się mówiła osiemnasta, już jakiś czas temu się od tego odchodzi, więc jak najbardziej trzy godziny przed snem będzie to optymalne, optymalna pora. Wiadomo, jeżeli kładziemy się o trzeciej w nocy, gdzieś tam po jakimś przyjęciu, no to warto sobie odpuścić, o ile możemy, posiłek o dwunastej, bo wiadomo, metabolizm w, troszeczkę maleje wraz z późną godziną, więc będzie nam trudniej trawić te posiłki, które spożyliśmy bardzo, bardzo późno.
Wysokie miejsce w piramidzie zdrowego żywienia mają też napoje. Ile wody powinniśmy spożywać w ciągu dnia?
Mhm. Instytut Żywności zaleca około półtora litra codziennie wody. Oczywiście jest to zmienne w zależności od tego, czy prowadzimy dużą aktywność fizyczną, czy na dworze panuje wysoka temperatura, więc to musimy indywidualnie sobie też dopasowywać, ale jakby taka baza to jest półtora litra wody. Oczywiście zimą i w jakieś jesienne wieczory możemy to wymieniać na herbaty, na pary ziołowe, no ponieważ wiadomo, trudniej się przekonać nam wtedy do zimnej wody, nie?
Mhm. A co z kaloriami? Bo często możemy znaleźć na przykład w internecie ilość spożywanych kalorii w ciągu dnia. E, czy należy to przestrzegać, czy należy dopasować tą ilość kalorii właśnie pod wykonywaną pracę, e, pod swoją wagę, wzrost, wiek?
Mhm. Jak najbardziej. Nie powinniśmy korzystać z takich diet, które są zamieszczane w internecie, dieta tysiąc, tysiąc dwieście kalorii na przykład, bo każdy z, ma, z nas ma inne zapotrzebowanie, czyli inną podstawową przemianę materii, tak jak Pani powiedziała, wynikającą i z wieku, i z płci, ale też z różnych jednostek chorobowych. Te wszystkie rzeczy wpływają na nasz metabolizm, więc stosując na przykład osoba, kobieta, która waży sześćdziesiąt pięć kilo, mierzy metr siedemdziesiąt i chce stosować dietę tysiąc kalorii, może być to dla niej zdecydowanie za mało. Przez to, jeżeli faktycznie tą wagę będzie, tą masę ciała będzie tracić, aczkolwiek szybko może później dojść do tego efektu jojo tak zwanego i po powrocie do swojego normalnego żywienia po prostu bardzo szybko powróci do starej masy ciała. I to niestety często tak się dzieje, często właśnie pacjenci do mnie z takimi sprawami przychodzą, więc nie kierujmy się tym, co jakby w internecie jest napisane, a bardziej słuchajmy głosu naszego ciała tak naprawdę, wsłuchajmy się w nasz organizm i starajmy się te porcje dopasowywać do siebie.
I tym podsumowującym akcentem kończymy dzisiejszą rozmowę. Bardzo dziękuję, że była Pani naszym gościem.
Dziękuję serdecznie.
Kluczem do dobrego samopoczucia jest spożywanie produktów zaleconych w piramidzie zdrowego żywienia, ale nie możemy zapomnieć także o odpowiednich porcjach, porach spożywania posiłków, a także codziennej aktywności fizycznej. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej rozmowie dnia.